Dziś w programie okręty, śmigłowce oraz akcje pokładowej grupy abordażowej na niebezpiecznych wodach Cieśnin Duńskich. To wszystko pokażemy w relacji z międzynarodowego ćwiczenia Northern Coast dwa tysiące piętnaście. Mobilność, działanie w każdym terenie, zapewnienie bezpieczeństwa. Czy w naszym wojsku mamy samochody ciężarowe, które spełniają najwyższe światowe standardy? W cyklu Wojskowe A B C K jak kawaleria. Dowiemy się, czy w nowoczesnej armii jest miejsce na kontynuowanie tradycji polskiej jazdy. Bałtyk to wody niebezpieczne i gęsto pokryte szlakami żeglugowymi. Jednym z najtrudniejszych miejsc dla okrętów są cieśniny duńskie. Dlatego też właśnie na tych łączących Morze Północne z Bałtykiem wodach zorganizowano międzynarodowe ćwiczenie Northern Coast. Wzięło w nim udział cztery tysiące żołnierzy oraz czterdzieści okrętów, w tym siedem z naszej marynarki wojennej.
Ćwiczenie ważne, ponieważ było to ćwiczenie reagowania kryzysowego i poniżej progu wojny, i powyżej progu wojny, czyli te standardowe monitorowanie żeglugi, patrolowanie, sprawdzanie realizacji ustaleń międzynarodowych poprzez te typowo bojowe, a więc zwalczanie okrętów nawodnych, podwodnych, zwalczanie samolotów, lotnictwa.
Ćwiczenie Northern Coast dwa tysiące piętnaście odbywało się w Cieśninach Bałtyckich. Rejon ten jest ciekawy głównie ze względu na warunki nawigacyjne, które tam panują, to znaczy szlaki żeglugowe jednostek cywilnych oraz liczne spłycenia, co pozwalało dodatkowo przeszkolić i nabrać doświadczenia przez oficerów wachtowych, którzy normalnie nie mają do czynienia z takimi rejonami pływania.
Jestem zadowolony z udziału obu okrętów, z zabezpieczenia logistycznego, zwłaszcza w stosunku do małego okrętu rakietowego. Był taki pewien ciekawy epizod, udało nam się go doskonale zrealizować. No i realizacja zadań wsparcia przez śmigłowiec z Brygady Lotnictwa stacjonujący na fregacie. Doskonała współpraca tych dwóch jednostek.
Śmigłowiec S H dwa G w morzu bazuje na fregacie O R P Kościuszko. Jego zadaniem jest zwalczanie okrętów podwodnych, wskazywanie celów, zadania ratownicze oraz transport. Niewiele państw członkowskich NATO może pochwalić się tego typu sprzętem. Pokładowy śmigłowiec jest rozwinięciem możliwości fregaty. W czasie wykonywania misji wychodzi poza zasięg radarów okrętowych, by wskazywać odległe cele oraz śledzić i rozpoznawać okręty podwodne. Nie ogranicza się jednak tylko do rozpoznania. Na pokładzie maszyny znajduje się torpeda, która umożliwia mu niszczenie nieprzyjacielskich okrętów. W swojej służbie śmigłowiec S H dwa G często współpracuje z innymi jednostkami przeznaczonymi do niszczenia okrętów podwodnych.
Jego partnerem jest często korweta O R P Kaszub. Ta wyjątkowa jednostka w ramach ćwiczenia Northern Coast sprawdzała nie tylko swoje standardowe procedury i działania, ale również funkcjonowanie niedawno sformowanej okrętowej grupy abordażowej.
O R P Kaszub jest przeznaczony do prowadzenia kontroli żeglugi, dlatego w skład okrętu wchodzi nieetatowa grupa abordażowa. Rolą grupy abordażowej jest wstępne przeszukanie podejrzanej jednostki, wejście na jej pokład, zweryfikowanie dokumentów i miejsca przeznaczenia danego statku.
Naszym zadaniem było skontrolować jednostkę rybacką. Jednostkę rybacką, która y, zgłosiła na przejściu morzem do punktu meldunkowego V T S pewne informacje. Na kolejnym punkcie meldunkowym te informacje już się różniły. Postanowiliśmy wobec tego wejść na okręt i sprawdzić ładunek ludzi pod kątem ewentualnych nieścisłości z dokumentacją.
Grupa abordażowa musi umieć poruszać się po pokładzie okrętu, jak i zwrócić szczególną uwagę na poruszanie się wewnątrz jednostek cywilnych, których zazwyczaj nie zna rozmieszczenia pomieszczeń, korytarzy bądź zagrożenia, które może je tam spotkać.
W nomenklaturze natowskiej jest jedno określenie, jest to boarding team. Jest to struktura przeznaczona do, można powiedzieć, stricte zadań niemilitarnych, typu przemyt, y, broni, narkotyków, innych ładunków zabronionych, niebezpiecznych, a także przemyt ludzi. Gdy takie przesłanki do nas docierają i gdy otrzymujemy rozkaz, y, od wyższych przełożonych, aby taką jednostkę skontrolować, kontrolujemy. Dobra, czysto. Jeśli przesłanki są od razu ewidentne, że jest jakieś zagrożenie, że mogą być terroryści i tak dalej, z reguły takiego zadania się nie podejmujemy. To już jest rola sił specjalnych. Natomiast jeśli przesłanki stanowią, iż zagrożenia potencjalnego nie ma, wówczas pada rozkaz zazwyczaj, że mamy skontrolować taką jednostkę i się upewnić co do tego. Oczywiście musimy być zawsze przygotowani na wszelką ewentualność, że jednak dowódca pomimo wcześniejszej dobrej komunikacji przez radio okaże się agresywny wobec nas. Wystawi kogoś, jakiegoś człowieka z bronią, tak? Czy znajdziemy kogoś, kto będzie, e, w szale paniki bronił się nożem, pistoletem, czymkolwiek. Na to wszystko musimy być gotowi. Chodzimy. Who are you?
Kim jesteś? Jestem rybakiem.
Okay. What are you doing here?
Co tu robisz? Jem kolację.
Okay. Stand up.
Dobrze, wstań.
Come here.
Podejdź. Obróć się.
Turn on.
Ręce na ścianę.
Hands on the shop. Spread your legs.
Rozstaw nogi.
Mamy nóż.
What is the knife?
Co to za nóż? Nie wiem. Czy jest twój?
Is it yours?
Tak.
Jak tam, czysto w rejonie, prawa? Czysto, tak? Lewa, mamy coś, czy nie?
Mamy narkotyki!
O proszę. Jest fajne powiedzenie. Im więcej potu na treningu, tym mniej krwi podczas walki. On the left side.
Na lewy bok.
Up.
Do góry.
Hop. I wychodzimy. Wychodzimy. Pierwszy prze przede mną. Na lewo. Dobra. Trenujemy, trenujemy, trenujemy. Miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli uczestniczyć w żadnych akcjach, które nam w bezpośredni sposób będą zagrażać, ale w jakiś sposób są kształtowane nawyki podczas tych treningów, tak? Więc te jednostki odpukać, gdyby się znalazły w takiej sytuacji, w jakiś sposób y, będą przygotowane na nią.
Ćwiczenie Northern Coast pozwoliło nam na trenowanie epizodów, które nie są podstawowym przeznaczeniem okrętu, ale również ćwiczymy się w celu ich wypełnienia, tak jak obrona przeciwpowietrzna i obrona przed okrętami nawodnymi. Ćwiczenie pozwoliło zgrać załogę, zwłaszcza z załogami innych okrętów. W środowisku międzynarodowym różne procedury różnie się wykonuje.
Na ćwiczenia okręty idą przygotowane, wyszkolone na najwyższym poziomie, a zadaniem ćwiczenia jest doskonalenie realizacji tychże zadań, w tym wypadku w strukturach międzynarodowych zespołów. To był ten olbrzymi plus i waga tego ćwiczenia.
To nie są zwykłe ciężarówki. Od jakości tych pojazdów zależy nie tylko sprawność transportu, ale również bezpieczeństwo żołnierzy. Dzięki programowi modernizacji armii do naszego wojska trafi ponad dziewięćset nowoczesnych samochodów ciężarowych o wysokiej mobilności opracowanych i wyprodukowanych w zakładach samochodowych Jelcz.
Projekt pojazdów specjalnych, czy zaprojektowanych specjalnie do celów wojskowych, stanowią dla nas naprawdę ogromne wyzwanie jako dla konstruktorów, żeby im sprostać i żeby wszystko, co zostało przez nas zaprojektowane i stanowi jak gdyby jeden organizm żyjący na polu walki, żeby spełniało wymagania podstawowego żołnierza. Mamy tu na uwadze przede wszystkim wymagania dotyczące mobilności pojazdów, wymagania dotyczące zastosowania blach pancernych czy opancerzonych szyb do, dotyczących ochrony balistycznej członków załogi pojazdu, czy osłony balistycznej ważnych elementów pojazdu.
Najlepszym przykładem jest specjalnie zaprojektowany dla sił zbrojnych naszego kraju samochód ciężarowy średniej ładowności wysokiej mobilności, nazywany u nas C L czterysta czterdzieści dwa kropka trzydzieści dwa. Jest to wyrób zakontraktowany w roku dwa tysiące trzynastym, dziewięćset dziesięć sztuk, dostawy w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego. Projektowanie tego wyrobu to była wielomiesięczna praca polegająca na studiowaniu dziesiątek norm, setek wymagań ujętych w tych normach.
Specjalne zastosowanie do celów wojskowych tego samochodu między innymi cechuje wyposażenia specjalne uchwyty umożliwiające zaczepienie samochodu do, na pokładach statków powietrznych, zastosowanie specjalnego haka holowniczego do podłączenia przyczep różnego rodzaju, między innymi do transportu sprzętu artyleryjskiego. Układ ssący jest specjalnie przystosowany poprzez wysokie położenie i specjalną konstrukcję do użycia w warunkach bardzo dużego zapylenia, na przykład w warunkach pustynnych. Układ tego samochodu napędowy jest układem napędowym cztery razy cztery, wyposażonym w dwa mosty napędowe. Ciekawym bardzo rozwiązaniem jest układ centralnego pompowania kół, który umożliwi eksploatację samochodu w warunkach pustynnych. Kabina między innymi cechuje się tym, że w przedniej ścianie są płaskie, dzielone szyby, co umożliwia w przypadku uszkodzenia jednej szyby w warunkach terenowych wymianę jednej szyby, a nie dużej szyby panoramicznej. Kabina dla każdego członka załogi jest wyposażona w uchwyty do zamocowania broni. Ma klimatyzację oraz specjalny układ wentylujący powietrze poprzez filtr pyłkowy, który wyklucza drobiny piasku i zanieczyszczeń we wnętrzu kabiny. Każda kabina jest wykonana w wersji szczelnej, która umożliwia po podłączeniu urządzenia filtrowentylacyjnego przetrwanie załodze w warunkach użycia broni biologicznej i bakteriologicznej. Pojazd został wyposażony w nowoczesny, skonstruowany w Jelczu system automatycznej zdatności kierowania pojazdem i oceny stanu technicznego pojazdu. Są to rozwiązania, które zapewniają trwałość, niezawodność i umożliwiają z bardzo dużym prawdopodobieństwem określenie ewentualnej usterki, która występuje w trakcie użycia tego pojazdu i na szosie, i w bardzo trudnych warunkach terenowych.
Wojsko ma często bardzo nietypowe potrzeby. Przykładem może być superlekka armatohaubica wyposażona w wielotonowe działo. Pojazd będzie mógł być transportowany drogą lotniczą, skąd każdy jego dodatkowy kilogram miał ogromne znaczenie.
Stanęliśmy tu przed piekielnie trudnym zadaniem konstrukcyjnym, jak armatę sto pięćdziesiąt pięć milimetrów Kryl, prawie dwunastotonową z wyposażeniem, posadowić na podwoziu wojskowym specjalnie zaprojektowanym, którego masa ma być około dziewięć ton, tak żeby cały zestaw był około dwadzieścia do dwudziestu jeden ton. Było to konstrukcyjnie zadanie piekielnie i strasznie trudne.
Musieliśmy zastosować całkowicie nowe materiały, całkowicie nowe zawieszenie pojazdów. Musieliśmy zastosować blachy o mniejszym ciężarze własnym. Przekonstruowaliśmy całkowicie kabinę, przekonstruowaliśmy całkowicie podwozie i dostosowaliśmy to do potrzeb i wymagań gestora. To zaowocowało tym, że rzeczywiście udało nam się stworzyć podwozie, które nie tylko spełnia wymagania zamawiającego, ale również ma dla nas jako konstruktorów bardzo duże znaczenie w doświadczeniu do, do przyszłych projektów realizowanych na potrzeby sił zbrojnych.
Jest nas kilkanaście tysięcy osób pracujących dla polskiego przemysłu obronnego. To szalenie ważne dla nas, że dzisiaj otwierają się przed nami nowe perspektywy.
Te zadania udało się zrealizować. Dzisiaj armatohaubica lekka Kryl jest zintegrowana, jest wykonana na podwoziu Jelcz. Trwają badania zakładowe. Były też już pierwsze próby strzelaniem tego wyrobu, zakończone sukcesem.
Kawaleria to esencja polskiej tradycji wojennej. Za tym słowem stoją największe historyczne dni chwały polskiego oręża. Cedynia, Grunwald, Wiedeń to nazwy, które przywołują obraz dzielnych mężów, którzy konno bronili granic Rzeczypospolitej. Jazda to jednocześnie uosobienie polskiej tradycji sarmackiej, gdzie oprócz walorów bojowych koń był symbolem statusu właściciela. Od jego walorów niejednokrotnie zależało życie jeźdźca. W dwudziestym wieku konnica coraz bardziej traciła znaczenie militarne. Jej miejsce zajmowały kolejne formacje zmotoryzowane. Ale zaklęte w tym słowie moc i historia pozostały na tyle silne, że wojsko i dziś stosuje słowo kawaleria w odniesieniu do nowoczesnych formacji wojskowych. We współczesnym Wojsku Polskim kawalerzystów w pierwotnym tego słowa znaczeniu pozostało niewielu. Jedyna konna jednostka wojskowa funkcjonuje w batalionie reprezentacyjnym, to Szwadron Kawalerii Wojska Polskiego. Oddział powstał w dwutysięcznym roku i od tej pory uświetnia swoją obecnością najważniejsze ogólnonarodowe wydarzenia. Jego podstawowym zadaniem jest zabezpieczenie uroczystości państwowych, wojskowych oraz patriotyczno-religijnych. Żołnierze szwadronu występują w składzie wojskowej asysty honorowej oraz eskortują najważniejszych gości zagranicznych podczas oficjalnych wizyt.
Szwadron bierze też udział w zjazdach oficerów kawalerii drugiej R P w Grudziądzu, rekonstrukcjach bitew oraz produkcjach filmowych. Najważniejszą cechą żołnierzy szwadronu jest ich wyszkolenie. Tworzą go żołnierze zawodowi, a ich codzienny trening nie ma na celu jedynie opanowanie koni do funkcji reprezentacyjnych. Każdy z jeźdźców przechodzi pełne przeszkolenie wojskowe, również z posługiwania się białą bronią, szablą i lancą. Mundury, płaszcze, rogatywki z amarantowym otokiem oraz końskie rzędy wykonane są zgodnie z wzorami z okresu międzywojennego, wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. Pododdział uzbrojony jest w szable wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery, tak zwane ludwikówki oraz lance francuskie wzór tysiąc dziewięćset trzynaście. Wśród jednostek ogólnowojskowych tradycje polskiej jazdy z powodzeniem kultywują dzisiaj oddziały kawalerii pancernej. W Świętoszowie stacjonuje jedna z najlepiej wyposażonych formacji tego typu. To dziesiąta Brygada Kawalerii Pancernej imienia generała Stanisława Maczka. Tutaj konie zostały zastąpione przez potężne maszyny, czołgi Leopard w wersji dwa A cztery. Mimo najnowocześniejszego wyposażenia, współcześni pancerniacy są ściśle związani z tradycją i historią. Ich formacja dziedziczy ważne kawaleryjskie tradycje, między innymi dwudziestego czwartego Pułku Ułanów, a jej drugi batalion czołgów otrzymał nazwę wyróżniającą dwudziesty czwarty Batalion Ułanów. Czołgi Leopard dwa A cztery niewiele mają wspólnego z konnicą, chociaż niektórzy mogą próbować porównywać je ze starożytnymi rydwanami, czy ciężkimi, okrytymi pancerzem końmi bojowymi rycerstwa. Leopard to ponad pięćdziesiąt pięć ton stali. Mimo swojej masy porusza się na gąsienicach z zaskakującą sprawnością. Zawdzięcza to potężnemu dwunastocylindrowemu silnikowi o mocy tysiąca pięciuset koni mechanicznych. Podstawowym uzbrojeniem czołgu jest studwudziestomilimetrowa armata. Prócz niej na pojeździe znajdują się jeszcze dwa karabiny o kalibrze siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra oraz wyrzutnie granatów dymnych. Warto wiedzieć, że czołg Leopard dysponuje największą siłą ognia spośród wszystkich budowanych seryjnie czołgów. Co ważne, dzięki skutecznemu systemowi stabilizacji jest w stanie prowadzić celny ogień z armaty również w trakcie jazdy. Tradycje polskiej jazdy to jednak nie tylko pancerniacy. Są również w Wojsku Polskim jednostki, które z powodzeniem kultywują pamięć, wartości oraz filozofię działania lekkiej kawalerii. Szybkość przemieszczania, precyzja ataków w połączeniu z ułańską fantazją to cechy, które wciela w swoich operacjach kawaleria powietrzna. dwudziesta piąta Brygada Kawalerii Powietrznej nosi imię jednego z najsłynniejszych polskich kawalerzystów, księcia Józefa Poniatowskiego. Dziedziczy również tradycję Mazowieckiej Brygady Kawalerii, formacji, która we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku walczyła z hitlerowskim okupantem. Podstawowym zadaniem kawalerii powietrznej jest prowadzenie działań przy użyciu śmigłowców. Co ważne, śmigłowce nie są dla niej jedynie środkiem transportu. Biorą one czynny udział w wykonywaniu zadania. Udzielają wsparcia ogniowego oddziałom szturmowym na ziemi. Ten niezwykły sposób współpracy żołnierzy i śmigłowców nazywamy działaniami aeromobilnymi.
To one cechują sposób funkcjonowania nowoczesnej kawalerii. Zapewniają jej szybkość i duży zasięg przeprowadzanej operacji, ale również dodatkowe zabezpieczenie z powietrza. Żołnierze dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej wykonują szczegółowo planowane, dokładnie przygotowane misje bojowe na cele, które znajdują się w stosunkowo dużej odległości od rejonów bazowania. Szybkie i skryte dotarcie do rejonu ataku, gwałtowne i krótkotrwałe uderzenie oraz natychmiastowe wycofanie się. Tak można najkrócej opisać taktykę działania jednostki. Czyż nie przypomina ona sposobu działania lekkich oddziałów kawalerii? Od tysiącleci działania wojskowe miały jeden zasadniczy cel: ograniczając własne straty, doprowadzić do pokonania przeciwnika. Przez wieki cel ten skutecznie realizowali, wykorzystując konie kawalerzyści. Dziś zmieniły się środki transportu i broń, ale cel pozostał. Wypracowane niegdyś strategie z powodzeniem wykorzystuje współczesne wojsko. Nie zapomina przy tym o swoich poprzednikach, którzy poświęcali swoje życie, by bronić tego, co najważniejsze – granic swojego państwa i bezpieczeństwa najbliższych.